Messi wykłada piłkę Henry'emu, Henry! Za głęboko w pole karne, w pole bramkowe.
Pierwszy błąd Xabiego Alonso i Diarry, którzy...
Za dużo, Xavi! Spojrzał tylko Iker Casillas, ale widział, że piłka pójdzie metr nad bramką.
Widzieliśmy Andresa Iniestę przed chwilą. W tej akcji solowej. Zawodnik, który przedłużył, a to strzał Xaviego, który przedłużył właśnie kontrakt z Barceloną o rok do roku 2015. Xavi jeszcze bez gola w tym sezonie. Za to 3 asysty. Mniej niż Messi i Ibrahimowicz, którzy mają po 4. Teraz Xavi próbował strzelić.
Iniesta, Iniesta, prostopadłe zagranie, wychodzi Casillas, dostała ta piłka chyba po ślizgu na murawie, nie zatrzymała się, nie, ta rotacja nie pozwoliła, by Xavi do niej doszedł.
Iniesta i Xavi bez Messiego i bez Ibrahimowicza. Barcelona zniszczyła Inter. Czy uda?
Cel od razu świetne zagranie piętą do Kaki, Kaka, Kaka, mija Piqué, Kaka tam odepchnął Pujola i szansa, nie ma gola, nie wykorzystuje tej szansy Cristiano Ronaldo.
No jeśli ma strzelić dzisiaj 10 goli, to takich sytuacji marnować nie może. Ale Kaka znakomicie tę akcję rozprowadził.
Patrzmy jeszcze raz. Fantastyczne wejście Ricardo Kaki. Tutaj skupił na sobie aż czterech rywali i wyłożył tę piłkę jak na złotej tacy. Cristiano Ronaldo, rzut rożny dla Realu. Pięciu graczy w białych. Padłe zagranie do Henry'ego. Znów nie ma nikogo, nie ma nikogo w polu karnym. Nie miał nawet do kogo zagrywać Henry. Trochę szczęśliwie wywalczyła Barcelona rzut rożny.
Tak, no tę akcję, tej akcji zamiast Henry'ego powinien być Abidal na lewym skrzydle, a Abidal na środku.
Pozycję, trójką atakuje Real. Higuain ma piłkę na lewej nodze, Higuain, zamach na prawą i zdążył Puyol. Niesamowita interwencja, już druga w dzisiejszym meczu kapitana Barcelony.
Kontry Realu mogą być zabójcze, to druga taka, w której ta drużyna powinna po prostu strzelić gola. Gonzalo Higuain co 112 minut dotychczas trafiał w tym sezonie.
Patrzymy jeszcze raz na tę akcję. Tutaj musiał go najpierw zmierzyć się z nim Abidal, ograny, ale Puyol biegł 70 metrów, żeby zdążyć, żeby zablokować uderzenie Xaviego, a jeszcze lepiej zagrał Keita do prawej strony, Dani Alves, Ibrahimowicz, ależ fantastyczna akcja! Ibra! Ibra, 56. minuta i po prostu szał ogarnął trybuny.
Kontrolować znów się w niej znalazł, kiedy wydawało się, że już znaleźli na niego sposób.
56. minuta i to był ten moment. Uciekł linii obrony. Pepe jeszcze spojrzał na sędziego liniowego, czy przypadkiem nie było Krąży między graczami Barcelony, ale trochę przekombinowali.
Teraz zaczyna ten mecz powoli wyglądać tak.
Teraz zaczyna ten mecz być trudny dla Barcelony, bo drugą żółtą kartkę dostał Sergio Busquets.
O właśnie.
Gran Derbi dzisiejszego wieczoru.
Już chciałem powiedzieć, że
Patrzymy jeszcze raz, ręką zagrywa Sergio Busquets. Benzema ma blisko Kakę, Kaka nie ma spalonego. Piqué, Kaka wykłada tę piłkę Benzemie. Któraż to jest już interwencja Carlesa Puyola w polu karnym. Czysta, blokująca już bezpośrednio jej piłkę Real. Diarra przerzut na lewe skrzydło. Tu jest Benzema. Benzema! Nie celnie, daleko od bramki Wiktora Valdesa. Kibice na Camp Nou odetchnęli z ulgą, a do zakończenia Gran Derbi zostało jeszcze 20 minut.
w trudnych momentach kapitan staje się główną postacią zespołu, Carles Puyol. On przed każdym treningiem przychodzi
To jest ta akcja Kaka i Benzema i Yaya Touré i Abidal.
linii.
Tak właśnie chciał zagrać przeciwko Ramosowi Abidal. Abidal w polu karnym, strzał! Ależ Eric Abidal stał się bohaterem meczu. Gdyby on teraz w tym momencie na kwadrans przed końcowym gwizdkiem zdobył gola.
Abidal być może najlepszy okres w swojej karierze przeżywa, jeśli chodzi o grę w Barcelonie. Też czekają kibice Realu na wielki mecz Kaki wreszcie.
O i tym razem nie udało się Puyolowi. Kaka będzie rzut rożny.
Bo Kaka na razie tylko detale ze swojej wielkiej klasy w barwach Realu prezentuje. Dzisiaj też kilka udanych akcji, ale to wciąż nie jest drużyna Kaki, tak można powiedzieć, patrząc na Real Madryt. To wciąż nie jest drużyna, która gra tak, jak on gra.
Popatrz na to dośrodkowanie obok bramki. Sergio Ramos.
Tylko właśnie jeden gol zdobyty przez Real Madryt po tak klasycznie wykonanym rzucie rożnym w tym sezonie, czyli centra i strzał głową. Cristiano Ronaldo oczywiście był tym, który wykończył.
Wchodząca piłka od bramki. Siedmiu graczy Realu w polu karnym. Nie ma gola. A miał tam wymarzoną sytuację Karim Benzema.
No tym razem zagrożenie olbrzymie. Po tym rzucie rożnym Xabiego Alonso. Jeśli jest na boisku Esteban Granero, to on najczęściej te kornery bije. Xabi Alonso jest tym numer 2. Zobaczmy, jak to wszystko się odbyło.
Raul przedłużył to zagranie. Był tam Piqué, naciskał Benzemę i Benzema nie ściągnął tej piłki. A przewracając się już piłkę wyłuskał i Dani Alves. Messi! Ależ obrona Ikera Casillas! No i proszę, i we dwóch można zaskoczyć całą obronę Realu. Leo Messi już chyba widział tę piłkę w siatce, nie przyłożył się do tego strzału, no ale z drugiej strony jest Iker Casillas, to jest fantastyczny bramkarz.
6 razy pokonywał go w meczach ligowych. 7. raz niedawno z rzutu karnego w spotkaniu Argentyna, Hiszpania, Hiszpania, Argentyna, ale tym razem przegrał pojedynek z Ikerem Casillasem.
I z Messim, Xavi faulowany przez Diarrę. Diarra zobaczy żółtą kartkę, a to oznacza, że siły na te ostatnie minuty się wyrównują. Lassana Diarra wyrzucony z boiska.
No i Real Madryt nie wykorzystał gry w przewadze. Nie wykorzystał tego okresu, w którym powinien wyrównać. Lassana Diarra, pisze o nim hiszpańscy dziennikarze, że gra wciąż jakby jeszcze występował w Premiership, chociaż już prawie rok go tam nie ma. No ale myślę, że takie zagrano Majenko podjął dobrą.
Koniec, koniec w tym momencie Alberto Undiano Mallenco gwizdże po raz ostatni.